Ogień to żywioł, niszczy wszystko, co spotka na swojej drodze. Niszczy przyszłość, marzenia, ale nie może zniszczyć wiary w ludzi. W niedzielę 29 stycznia w Trzciance na ulicy Żeromskiego dwie rodziny straciły cały dorobek życia, a cztery kolejne przez najbliższe pół roku nie mogą powrócić do swojego domu. Pomóżmy pogorzelcom. 9 lutego w trzcianeckich szkołach prowadzona będzie sprzedaż kartek walentynkowych wykonanych przez uczestników warsztatów terapii zajęciowej. Całkowity dochód ze sprzedaży przeznaczony będzie na rzecz pogorzelców. 10 lutego o godzinie 18 w hali sportowo-widowiskowej rozpocznie się wielki koncert charytatywny, na którym wystąpią m.in. Tomasz Dolski, Grzegorz Rychlik, Tomasz Wyrzykowski, Divino Canto oraz Studio Piosenki. 12 lutego w obu trzcianeckich parafiach przeprowadzona zostanie zbiórka pieniędzy na rzecz pogorzelców. Pomóżmy pogorzelcom!